Hej, nie wiesz, jak załadować przyczepę, żeby był odpowiedni nacisk na hak, a to jest bardzo ważne, bo nie może być mniejszy niż 4% DMC. W moim przypadku DMC przyczepy jest 1200 kg, więc muszę mieć nacisk minimalny 48 kg. I oczywiście nie większy niż producent pozwala homologacją haka. Tutaj jest 140, więc nie mniej niż 48, nie więcej niż 140. Podkładasz sobie wagę pod kółko manewrowe i waga Ci pokaże. U mnie jest około 65 kg. Trzeba wziąć poprawkę parę kilogramów, bo zaczep jest troszeczkę dalej od miejsca, w którym ważymy. Ale jeżeli masz więcej niż 4% DMC, możesz spokojnie podróżować i przyczepa nie będzie wyżykowała.